Witamy. Przed nami analiza najnowszego newslettera Detechtive.pl numer 94. Jak zawsze to nasz przegląd nowinek technologicznych, AI, no i przydatnych narzędzi. Postaramy się wyciągnąć te najciekawsze informacje. Okej, rozpakujmy to. Zaczynamy z grubej rury. OpenAI przejmuje startup Windsurf. I to za ile? 3 miliardy dolarów.
3 miliardy to robi wrażenie.
No. Oni specjalizują się w narzędziach AI do kodowania. Ich główny produkt to Codium. To chyba, wiesz, jasny sygnał. OpenAI chce mocniej wejść w ten rynek narzędzi dla programistów. Rzucają rękawice takim graczom jak Cursor czy Replit.
Fascynujące jest to, że to nie tylko wejście na rynek. To może być próba, no, zdominowania całego ekosystemu tworzenia kodu ze wsparciem AI. Pytanie, czy chcą tylko dostarczać model, czy może całe środowisko pracy. To jest strategiczna gra o coś więcej niż tylko, wiesz, rywalizacja z Replit.
No właśnie. A Google też nie śpi. Tuż przed swoją konferencją I/O wypuszczają Gemini 2 Class, przepraszam, Pro, na razie w wersji preview.
Ten timing.
Tak. Chwalą się, że model bije konkurencję w benchmarkach, podobno szczególnie w kodowaniu i interaktywnych aplikacjach webowych. I co ważne, jest już dostępny przez API Gemini, no i przez platformy Google Cloud Vertex AI i AI Studio.
Tak, ten timing jest no, nieprzypadkowy, ewidentnie ruch wyprzedzający. Chcą chyba odzyskać inicjatywę przed swoim dużym wydarzeniem, zwłaszcza w kontekście no, ruchów OpenAI. Wygląda na to, że Google chce podkreślić swoją pozycję nie tylko w badaniach, ale w praktycznych zastosowaniach AI dla deweloperów.
W grze jest też Anthropic, mają swoje AI Claude i teraz wprowadzają integrację. To pozwala łączyć Claude z zewnętrznymi narzędziami, takimi jak Jira czy Zapier, których wielu z nas używa na co dzień.
O, to ciekawe.
Rozszerzają też tryb badawczy, dodają przeszukiwanie sieci i Google Workspace.
To jest ważny krok. Bardzo ważny, bo AI staje się bardziej użytecznym asystentem. Modele przestają być takie, wiesz, odizolowane. Zaczynają realnie współpracować z naszym środowiskiem pracy. A udostępnienie publicznie wyszukiwania w sieci dla płatnych planów to też jest znacząca zmiana. Zwiększa możliwości Claude. I to bardzo.
Przejdźmy może teraz do konkretnych narzędzi. W sekcji Gadżety detektywa mamy kilka ciekawostek. Scrybe analizuje popularne posty na LinkedIn, żeby pomóc znaleźć no, nośne tematy. Potem omiGPT do łączenia różnych agentów AI. I Freebeat, który tworzy klipy wideo z muzyki.
Szybkie strzały.
Tak.
Ale zatrzymajmy się na chwilę przy AI w praktyce. Newsletter pokazuje fajny przykład użycia Claude do przygotowania się do spotkań. Łączysz go z Gmailem, kalendarzem i możesz poprosić AI o podsumowanie zaproszeń, identyfikację uczestników albo, no nie wiem, przygotowanie agendy.
Brzmi jak oszczędność czasu.
Dokładnie.
To rodzi ważne pytanie o realny wpływ AI na naszą codzienną produktywność. Widzimy, jak AI może automatyzować te żmudne zadania przygotowawcze, potencjalnie, wiesz, uwalniając czas na myślenie strategiczne. Pytanie tylko, na ile te integracje będą bezproblemowe w praktyce.
No tak. Mamy też inspirującą historię od Andreja Karpathy'ego, jednego z założycieli OpenAI. Stworzył aplikację MenuGen. Ona tłumaczy pozycje z menu restauracji na obrazy generowane przez AI. Genialne w podróży, prawda?
Świetny pomysł.
A co najciekawsze, twierdzi, że większość kodu napisała sztuczna inteligencja, a on sam uprawiał coś, co nazwał vibe codingiem, czyli bardziej nadawał kierunek, niż pisał linijka po linijce.
Vibe coding? Ciekawe określenie.
Ale jego podsumowanie jest, no, dość otrzeźwiające. Określił stworzenie działającej aplikacji webowej z pomocą obecnych LLM-ów jako bolesną charówkę. Wskazał na problemy. Nieaktualna wiedza modeli, jakieś subtelne błędy, trudności z konfiguracją poza samym kodem, cała ta otoczka wdrożeniowa. Czyżby ten vibe coding to na razie bardziej marzenie niż rzeczywistość?
Ta historia świetnie to ilustruje, no to obecne napięcie. Z jednej strony mamy niesamowity potencjał AI do generowania kodu. To budzi ekscytację. A z drugiej twarde realia tworzenia oprogramowania. Cała złożoność infrastruktury, integracji, wdrażania. Tam LLM-y wciąż mają sporo do nadrobienia. To jest przepaść między demem a działającym produktem.
Rzeczywiście. Na koniec szybki rzut oka na szybkie linki. Po pierwsze, Amazon pokazał nowego robota magazynowego Vulcan. Ma mieć zmysł dotyku, żeby lepiej radzić sobie z delikatnymi przedmiotami.
Ciekawe, jak to działa?
Po drugie, w USA pojawił się projekt ustawy App Store Freedom Act. Może zmusić Apple i Google do większej otwartości na zewnętrzne sklepy i płatności.
O, to może namieszać.
Może. I po trzecie, gorący temat. Boty AI na Reddicie. Był eksperyment na subreddicie Change My View, gdzie boty udawały ludzi. Wywołało to spore zamieszanie.
Tak, słyszałem o tym.
No.
I to stawia pod znakiem zapytania autentyczność treści na platformie, co jest kluczowe, zwłaszcza że Reddit sprzedaje swoje dane do trenowania modeli AI.
Ten incydent z Redditem to, wiesz, symptom szerszego wyzwania. W miarę jak AI coraz lepiej generuje treści, coraz trudniej będzie odróżnić człowieka od maszyny online. To jest fundamentalne pytanie o zaufanie i autentyczność w cyfrowym świecie. Bardzo poważne.
Więc co nam mówi to wydanie Detechtive? No, widzimy dynamiczny rozwój AI, wielkie przejęcia, nowe modele, próby integracji z codzienną pracą. Ale jednocześnie dostrzegamy realne wyzwania. Tę przepaść między możliwościami AI a trudnościami we wdrożeniu, debaty o regulacjach i ten coraz poważniejszy problem autentyczności w sieci.
Zastanawiające jest to ciągłe napięcie, prawda? Z jednej strony pędzimy do przodu z badaniami nad AI, możliwości modeli rosną, no wykładniczo. A z drugiej praktyczne wdrożenie tych nowinek w niezawodne, codzienne narzędzia wciąż napotyka spore przeszkody. Daje do myślenia, jak szybko uda się tę lukę zasypać. Czy w ogóle?
To była nasza esencja z newslettera Detechtive, wydanie 94. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas.